Hej, witajcie! Z tej strony Durward, witam Was w pierwszym raporcie z wyzwania półmózgów, czyli graniu B T S V-em, którym zarobić muszę pięćdziesiąt milionów. No, może określenie muszę jest nieco przesadzone. Zdecydowałem się podjąć wyzwanie rzucone przez Viadra oraz Chudego i za chwilę zaprezentuję Wam jedną, może dwie, może nawet trzy bitwy B T S V-em. Będą to bitwy rozgrywane, nazwijmy je na żywo, podczas nagrywania. Uznałem, że nie będę pokazywał Wam powtórek, ponieważ znaczna część z nich, około osiemdziesiąt pięć procent bitew, rozgrywane są na czterech mapach. Jest to oczywiście klasztor, kopalnie, Himmelsdorf oraz prowincja, bo to na tą mapę bardzo często mnie losuje. Bitwy nie są jakieś ciekawe, yy, tak więc uznałem, że z powtórek nie będzie sensu ich pokazywać. Jeśli chodzi o mój obecny dorobek, to tutaj, tak jak prosiłem Was w pierwszym materiale wstępnym, będziecie musieli zaufać mi na słowo. Mam zagrane czterdzieści jeden bitew. Pamiętacie, że na początku miałem pięć bitew rozegranych B T S V-em, tak aby się z nim zapoznać. W tym momencie dograłem czterdzieści jeden kolejnych, w których to udało się podnieść W R-kę do poziomu siedemdziesiąt procent. Tutaj z prawej strony ekranu przewijam Wam dotychczasowe osiągnięcia. Maksymalny exp, jaki możemy tutaj zauważyć, to tysiąc sto szesnaście, jednak jest to exp razem z kontem premium. Do tej pory najlepszy wynik, który dał mi drugą klasę, to siedemset czterdzieści cztery bazowego expa z tabelki, a jeśli chodzi o zarobek, bo pewnie to Was najbardziej interesuje, to na ten moment przed rozegraniem pierwszej dzisiaj bitwy udało się zarobić milion osiemdziesiąt dwa tysiące kredytów, dwadzie-, o, przepraszam, milion osiemdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia osiem kredytów. Przepraszam, troszeczkę zagubiłem się, nie wiedziałem, jak Wam to przeczytać i tu raz jeszcze prośba, abyście zaufali mi na słowo. Sumiennie spisuję absolutnie każdą bitwę rozegraną na B T S V. Wiem, że w wyzwaniu uczestniczy również Turok, którego z tego miejsca, tak jak i zresztą Viadra oraz Chudego, serdecznie pozdrawiam. Aby nie przedłużać, zaczniemy pierwszy dzisiaj pojedynek. Wprawne oko zauważyło, że statystyki sesji wbudowane w klient gry nie pokazują jeszcze rozegranej ani jednej bitwy.
A to dlatego, że za pierwsze zwycięstwo dla posiadaczy konta premium jest przewidziany bonus w wysokości pięćdziesięciu tysięcy kredytów. Od momentu rozpoczęcia wyzwania nie ominąłem ani jednego bonusu z tego tytułu przyznawanego i z tego miejsca bardzo serdeczne podziękowania dla jednego z widzów, który widząc, jak mało dni premium zostało mi przy nagrywaniu pierwszego wstępnego odcinka, wysłał mi upominek w postaci trzydziestu dni konta premium z adnotacją, że będzie to pomoc w moim wyzwaniu. Bardzo serdecznie dziękuję ofiarodawcy trzydziestu dni konta premium. W międzyczasie wpadło jeszcze bodaj siedem z Tank Rewards, zwanego też Tank Retards. Tutaj <laughs> ponowne pozdrowienia dla Turoka i oczywiście dla moich codziennych, stałych niemalże plutonowych. A propos plutonów, może niewielu z Was o tym pamięta, ale za grę w Plutonie również przewidziany jest bonus w postaci kredytów, tak więc jeśli mam okazję pograć na tak zwanych lolkach z moimi klanowiczami z klanu Epic, to staram się również z tego korzystać. Jeszcze mniej osób wie, albo może jeszcze mniej korzysta z bonusu za rekruta. Udało mi się od momentu uruchomienia drugiego sezonu niejako programów rekrutacyjnych zdobyć kilku takich widzów, czy też znajomych, z którymi też miałem okazję rozegrać kilkanaście bitew, które również pozwoliły mi zwiększyć zarobki na moim B T S V. Jeśli chodzi o bitwę, to jak widzimy losowanie na mapę Klasztor, na tiery trzecie. Są dwie artylerie. Na cel obieram P Z trzy E. Zobaczcie, jak kapryśne jest działo tej radzieckiej amfibii. Mamy artę. Jak to mawia klasyk, zaby-, zabicie klikera koi jak morska bryza. Także morska bryza nieco mnie tutaj ukoiła. Mamy drugiego kwadrata. Czy uda się go wyrwać? Tak jest! Aż z przyzwyczajenia <laughs> chciałem nacisnąć przycisk, który umożliwia mi rozmowę na T S-ie. Tutaj tego <laughs> nie potrzebuję. Mamy medal Paskuciego, potocznie zwany Paskudą. Innych nazw zwyczajowych tego medalu nie będę tutaj przytaczał. Mam ku temu swoje prywatne powody, ale nie o tym teraz. Trzeba bronić bazę. Wjeżdża mi tutaj P Z trzydzieści osiem.
O, dostał. Nawet się udało zdekapować bazę i niestety dostałem spota. Szybkie uleczenie rannego kierowcy. M dwa medium. Będziemy go tutaj starali się klikać na ślepo. Jest osiemnaście punktów dekapa. I zobaczcie, mankament przeogromny tego radzieckiego pojazdu to totalny brak opuszczania armaty. Uda się tą bitwę raczej wygrać. Ja już tutaj zbyt wiele nie zrobię, ale dwie zniszczone artylerie, czterysta osiemdziesiąt cztery widocznych uszkodzeń i zwycięstwo. Zobaczymy screeny końcowe za chwilę. Oczywiście y, bitwa była błyskawiczna jak na obecne realia gry oraz realia niskich tierów, choć nie ukrywam, że tam potrafią się trafić, potrafią się trafić. Durwardzie, co ty gadasz? Zdarzają się bitwy o wiele ciekawsze i bardziej taktyczne od tych rozgrywanych na dziesiątych tierach. No, odrobina wczytywania, jest to moja pierwsza bitwa dzisiaj, tak więc trwa to nieco dłużej, bardzo Was za to przepraszam. Nie będę tego wycinał, montował, bo przedłuży to czas postprodukcji. A przy okazji yy, bardzo serdecznie dziękuję osobom, które zgłosiły się do konkursu, w którym to prosiłem Was o wytypowanie yy, ilości bitew, jakie potrzebne mi będą do wypełnienia tego wyzwania. Wspomnę również o jednym usuniętym komentarzu, ale był to komentarz usunięty niejako za wiedzą jego autora, z uwagi na to, że ów autor był świadkiem naszej debaty na klanowym T S-ie, w której to staraliśmy się oszacować ilość bitew potrzebnych do wypełnienia wyzwania. Tak więc ten komentarz został usunięty, aby nie sugerować wyniku pozostałym uczestnikom konkursu. Reszta oczywiście od momentu publikacji tego materiału zostanie zebrana, spisana i do osoby, która będzie najbliżej wytypowania poprawnego wyniku, trafi skromna nagroda w postaci golda do gry World of Tanks. Tyle gadania. Mamy raport szczegółowy. siedemnaście tysięcy przyniosła sama bitwa, plus pięćdziesiąt tysięcy za misje i wydarzenia. Tak więc sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt osiem kredytów dokładnie trafia na moje konto do puli B T S V. Nim zaczniemy drugą bitwę, to będzie druga i ostatnia bitwa w tym materiale. Przyjrzyjmy się załodze, która nieco się podszkoliła. Mamy na dowódcy dziewięć procent piątej umiejętności.
Radiooperator cały czas daleko w tyle. Amunicja, o tym wspominałem, jak widzieliście, nie używałem w tej bitwie ani jednego złotego pocisku, pocisku specjalnego, już niech będzie. Jeszcze raz rzut oka na screeny, medal Pascucciego, Spartanin opanowany i trochę strzałów weszło na ślepo. To przy okazji dekapa bodajże na M dwa Medium. Nie przedłużając, abyście w miarę szybko mogli zapoznać się z treścią tego materiału, przechodzimy do bitwy numer dwa, której wynik oczywiście zostanie uwieczniony w mojej kartotece. O, mapa Red, nie, Redshire? Chyba Redshire, tak, Redshire, dobrze. Yy, rozpoznałem po obrazku w losowaniu nieco trudniejszym, bo na czwarte tiery. Na szczęście tylko z jednym kwadratem w osobie A M X-a sto pięć A M. Jakby to rozegrać? Pewnie pojadę gdzieś na środek, okolice kwadratu F trzy, F cztery, tam gdzie znajduje się baza przy trybie spotkaniowym. Jeśli chodzi o same bitwy, to tak jak wspomniałem tutaj na wstępie, yy, znaczna ich część rozgrywana jest na bardzo wąskiej puli map, to z uwagi na ograniczenia dla niskich tierów. Nieco inaczej losowania wyglądają, gdy gram w Plutonie, nawet jeśli są to dwa czy czasem nawet trzy B T S V-y. Ta pula map jakoś dziwnym trafem się powiększa, może to na pewno to kwestia losowości. Tak czy inaczej, Himmelsdorf, kopalnie znam już na wylot. Szkoda, że akurat nie trafiły się kopalnie, bo pokazałbym wam pewną miejscówkę, której jest warto unikać przy, gr-, przy grze, y, B T S V-em, a to właśnie z uwagi na jego największy mankament, czyli kompletny brak opuszczania armaty, które, jeśli mnie pamięć nie myli, wynosi trzy albo cztery stopnie. To sobie może sprawdzimy w garażu, aby nikt nie napisał w komentarzu Durward, gadasz głupoty. Yy, nawiązuję tutaj do pewnych komentarzy odnośnie materiału z misjami osobistymi. Yy, misje nagrywane były w momencie upublicznienia ich na serwerze testowym. Mowa oczywiście o drugim sezonie misji osobistych, misje do Excalibura, Chimery i Eboli, potocznie zwanej.
gdzie ich warunki zdążyły się już kilkakrotnie zmienić. Jak widać, nie wszyscy potrafią używać narządu, który zajmuje znaczną część czaszki ludzkiej. Cóż, nie, nie mnie to oceniać, ale niektórzy mogliby się po prostu chociażby z czystej grzeczności powstrzymać od pisania niektórych rzeczy, ale ja nie będę nikogo wychowywał, to jest rola rodziców. O, wyjazd na włoską czwórkę, bardzo głupi w moim wykonaniu. I niestety odparowałem, zablokowałem się na kamieniu, wykończył mnie, jak żeby inaczej, stojący z tyłu na czerwonej linii P Z trzy E. Jestem jednym z trzech członków drużyny, który w tym momencie przedwcześnie musiał opuścić plac boju, ale jak możemy na załączonych obrazkach w tym momencie zobaczyć, bitwa mojej drużynie wychodzi całkiem przyjemnie. Przerzućmy się może na kogoś biorącego udział aktywnie w walce. O, tutaj mamy P Z jeden C, który przeładowuje w tym momencie swój magazynek i próbuje wykończyć P Z trzy E. Wybaczcie, że niezbyt dużo widać, ale nie gram na żadnych modach, które wyłączają krzaki. Mody te są nielegalne według Wargamingu, tak więc nie używamy czegoś takiego. Został nam na placu boju Valentine dwa, Medium trzy oraz P Z trzy. Szkoda, że nie P Z cztery, bo byłoby do kompletu. No, tu się niezbyt wiele dzieje. Może P Z S trzydzieści pięć pokaże nam nieco więcej. No, tutaj szarża na Mediuma trzy. O, może M trzy Li widzi coś więcej. Niestety w międzyczasie tam P Z trzy E padł. No i polowanie na Walentynę. No, bitwy z perspektywy Baboka oglądać nie będziemy. O, tutaj ciekawy nick nam się trafił. Daj grosza. Ciekawe, co było inspiracją do stworzenia konta o takiej właśnie nazwie. Podejrzewam, że wy doskonale wiecie, ja również się domyślam. Jak było naprawdę, wie tylko autor. Walentyna nam ginie. Nie wychodziłem do garażu, bo mam okazję sobie jeszcze trochę do was pogadać. piętnaście do pięciu, tradycyjny niemal rezultat jak na tych bitwach. No i co najważniejsze, rośnie win ratio. No, powiedziałem to bardzo nie po angielsku, ale cóż, kanał jest polskojęzyczny, tak więc mogę stosować pewnego rodzaju uproszczenia w wymowie. Niech będzie W R K, procent zwycięstw. O, dla zagorzałych fanów obrony języka polskiego. Dopisujemy kolejny wynik do mojej puli, do mojej puli, przepraszam za przejęzyczenie. I wiecie co? piętnaście minut to chyba nie jest jeszcze tak super długo. Zagramy sobie trzecią bitwę, żeby było ładniej. Trójka, żadna specjalna liczba. Dwójka to by było, że do pary, ale dobra, słowo się rzekło, będzie bitwa numer trzy, tylko zapiszę z kronikarskiego niemalże obowiązku wyniki trzysta osiemdziesiąt cztery bazowego expa o sześć, o przepraszam, o osiem mniej niż w bitwie pierwszej i tu zarobek już bez bonusu zdecydowanie niższy, czternaście tysięcy pięćset czterdzieści cztery kredyty. Lecimy bitwę numer trzy. Ciekawe, jaką tym razem mapę nam wybierze. Wiem, że w, przy starcie bitwy drugiej mówiłem, że będzie to ostatnia, jednak nie będzie. O, i mamy kopalnię. Będzie miejscówka, której trzeba unikać. Akurat z górnej części mapy. Nie jest ona zbyt istotna. Mowa o y, takich wieżach na kwadracie D sześć, gdzie zazwyczaj dojeżdżają czołgi atakujące z dolnej bazy, tak aby ostrzeliwać przeciwników stojących na D cztery. Tam B T S V-em nie macie absolutnie po co jechać. Depresja jego działa jest na tyle słaba, że nawet tam nie jest w stanie ostrzeliwać przeciwników. Czy takie miejsce jest z górnej bazy? Zaraz się przekonam. Mówiąc szczerze, nie pamiętam. Znaczną większość bitew mam okazję grać właśnie z, do, z dolnej bazy. Szybki rzut oka na składy. Mamy jednego P Z dwa, nie ma P Z jeden C, co jest dla mnie bardzo dobrą wiadomością. M dwa Light. Dlaczego mówię, że dobrą wiadomością? Bo P Z jeden C na Goldzie, na pociskach specjalnych jest w stanie zrobić ze mnie dosłownie w ułamku sekundy ser szwajcarski. Mimo tego, że lubię ser, nie jestem fanem przyjmowania goldowych magazynków od niemieckich lolków. Przetestujmy kolejną miejscówkę, tym razem przy wieży po mojej prawej. I tutaj zobaczcie, po raz kolejny uwidacznia się mankament w postaci totalnego braku depresji, znaczy może nie totalnego. Możemy zatem śmiało nazwać B T S V czołgiem szczęśliwym, ponieważ on kompletnie, kompletnie nie dosięga go depresja w niektórych momentach.
dwa do jednego. Team nam się troszeczkę składa. O! Proszę! Zobaczcie! Durward pokonał koronawirusa z Wuhan. Możecie tą wiadomość ogłosić na wszelkiego rodzaju mediach społecznościowych, ale w żaden sposób nie wysyłajcie do mnie chorych. No chyba że już znudziły wam się moje materiały. Cóż, ale tak czy inaczej pokonałem koronawirusa. Podejrzewam, że jest to dość nowe konto. Pozdrawiam serdecznie bohatera, autora tego konta. siedem cztery, ja oddałem tak naprawdę jeden strzał, który chyba z pożarem wykończył koronawirusa. Tak więc o, pro tip dla wszystkich lekarzy, koronawirusa pokonujemy ogniem. W żaden sposób nie palmy chorych. Przynajmniej nie na tym etapie epidemii. Ale dobra, koniec światopoglądowych pogadanek. Jak na razie bardziej spełniam rolę właściwą dla mojego czołgu, czyli podświetlanie. Więcej było po spocie. O, tu zobaczcie, jak momentami skasztanione są tekstury w grze World of Tanks. Yy, wyglądało, jakbym celował w kamień. O, ła, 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 i K V K. Rzeźbi mnie I K V i rzeźbi mnie włoski Medic. Tak więc szybka cofka. Spróbuję stąd jakoś się wydostać. Nie wiem, czy dużym sensem będzie ponowny wjazd na górkę, ale poza włoskim M czternaście czterdzieści jeden niewyspotowany jest jeszcze siedem T P. O, mamy I K V-a. Jego warto byłoby wykończyć. Niestety Durward strzela, a Serb kulę nosi. Działo B T S V na papierze nie wygląda tragicznie, ale to, jak bardzo rolnicze jest to działo, mogłem się już wielokrotnie przekonać. A dlaczego rolnicze? Otóż dlatego, że sieje kalafiory, jak żeby inaczej. A mój materiał bez jakiegokolwiek suchara to tak jakby nie mój film. Mamy włoskiego meda. Dwa razy za darmo. Dostanie trzeci raz? Nie. Jest I K V. Nadal schowany. Gdzie jest siedem T P? Nadal tego nie wiem.
Mamy atak drugą stroną. Czy ja tutaj będę w stanie opuścić armatę? Zobaczcie, to jest maks, co jestem w stanie uzyskać z, tej, z tego miejsca. Bokiem również się wiele nie zmienia, także czas opuścić swoje lokum. trzynaście wystrzelonych pocisków jak na ten moment. zero pocisków klasy A P C R, co zwiększa moje zarobki. Mamy R trzydzieści pięć, którego ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu udało się przebić z amunicji podstawowej. Warto czasem poszukać miejsca na pancerzu, które zmienia nam podświetlany element celownika na zielono. Dla osób, które nie wiedzą, jest to część wbudowana w grę. Nie jest to żaden cheat, jak niektórzy sądzą. O, mamy, mamy Polaka. Załączone autocelowanie i, i niestety na pancerzu B T S V w tym momencie polegać absolutnie nie mogłem. Przyznam się, trochę się zagadałem. Nie skupiłem się do końca na bitwie, ale efekt tego taki, że przynajmniej siedem T P został znaleziony, który nam tutaj objeżdża A T jeden. A T jeden kończy bitwę rezultatem piętnaście do jedenastu. Się ona kończy. O, znowu powiedziałem dwa razy kończy w przeciągu kilku słów. Cóż, takie to uroki nagrywania na żywo, bez montażu, bez komentarza z powtórki. Odnotujmy zatem trzeci rezultat dnia dzisiejszego, trzecie zwycięstwo, tak więc sto procent wygranych jak na razie. B T S V na resztę dnia raczej odstawię do garażu. Trzeba będzie się zabrać za maraton na nową francuską premkę z magazynkiem, która z tego co mi wiadomo jest całkiem przyjemna. Nie wiem, czy uda mi się ten maraton wypełnić do końca, będę się starał. Zobaczymy, jak pozwoli mi wolny czas i codzienne obowiązki. Trzecia klasa, podpalacz, czterysta sześćdziesiąt siedem uszkodzeń. Najlepszy Na dziś wynik pięćset trzydzieści osiem bazowego expa i siedemnaście tysięcy trzysta osiemnaście zarobionych kredytów. Razem z bonusem z konta premium, o którym wspominałem Wam dziś, udało się zarobić dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset czterdzieści kredytów. Tak więc tak prezentuje się pierwszy materiał, jako, który jest relacją z wyzwania półmózgów B T S V. Pojazd całkiem sympatyczny, choć w wielu momentach nie domaga z racji na brak depresji. A właśnie, mieliśmy sprawdzić, jak depresja działa. cztery stopnie opuszczania, dwadzieścia dwa stopnie podnoszenia. Tak więc jeśli powiedziałem trzy, to przepraszam, jeśli powiedziałem cztery, to można powiedzieć, że dobrze pamiętałem. W tym materiale to tyle, bo jak się rozgadam, to nam wyjdzie pół godziny, a na razie jest dwadzieścia pięć minut, niech więc tak pozostanie. Tyle, jeśli chodzi o pierwszy raport. Na końcu materiału zmontuję taką listę osób, a w zasadzie nie tyle osób, co ilość typowanych bitew do tego wyzwania, zamykając tym samym listę zgłoszeń do konkursu. Trzymajcie za mnie kciuki. Kolejny raport z wyzwania półmózgów już niedługo. W jakiej formie zobaczymy. Czekam na komentarze, czy taka forma prezentacji efektów mojego wyzwania, w zasadzie wyzwania półmózgów, Wam się podoba. Jeśli tak, to kolejne materiały będą również w formie podobnej. O, tutaj jeszcze przywitam się z klanowiczami, którzy już od <laughs> samego rana, o, od samego rana, od południa yy, działają w swoich garażach, grają. I cóż, ja się z Wami żegnam, bardzo serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do kolejnych filmów z World of Tanks i mam nadzieję, że już niedługo uda się zgromadzić kolejnych gości do nagrania odcinku mitologii World of Tanks. Ten odcinek poświęcony będzie bogowi Aresowi i będzie to nawiązanie do ostatnio zakończonej kampanii na mapie globalnej. Na Clan Warsach pogadamy sobie na ten temat. A ja żegnam się, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!